Witam. Do nagrania tego filmiku zainspirowały mnie wydarzenia, które dzieją się na świecie, które dzieją się w świecie finansów. I w rozmowach z ludźmi zauważyłem jeszcze pewną zależność. Kiedy wspominam o zaletach Bitcoina, zazwyczaj na początku wspominam o decentralizacji. I zauważyłem, że ludzie niezwiązani z branżą finansową albo z branżą technologiczną nie bardzo są w stanie zrozumieć, nie bardzo rozumieją zalety tej decentralizacji. Więc y, chciałbym w tym filmie poruszyć tą kwestię, tak żeby wszyscy y, mogli zrozumieć, o co chodzi z tą decentralizacją. Decentralizacja. Um, najpierw wytłumaczmy sobie, czym jest system scentralizowany. Na przykład system bankowy, e, czy system jakiś tam Visa, płatności kart i tak dalej, i tak dalej. Żeby te transakcje się odbywały wszystkie, którym płatności, przelewy, płatności kartą, telefonem i tak dalej, i tak dalej. Żeby to wszystko się odbyło, to wszystko odbywa się w pewnej sieci. W sieci bankowej, której ktoś jest właścicielem. Ktoś ją zbudował na czyjeś zlecenie i jest jej właściciel. Czyli na przykład taka instytucja jak bank. Bank ma prezesa. I teraz tak, w świetle rzeczy, które się dzieją, w świetle mm, kryzysu, który już się zaczął, a, a jeszcze jego konsekwencje zobaczymy mm, w nadchodzącym czasie. Mm, pomysły, na które wpada rząd, są po prostu niesamowite. I myślę, że odczujemy to my i mówię o tym od dawna. Pieniądze w banku nie są naszymi pieniędzmi. Dlatego właśnie, że system jest scentralizowany. Powiedzmy, taka sytuacja. Przychodzi urzędnik z urzędu skarbowego, przychodzi do banku, do kierownika, do dyrektora, czy tam wysyła, wystarczy, że wysyła list i ktoś nam te pieniądze nasze, które w cudzysłowie są nasze, blokuje na tym koncie, tak? Dopiero potem zastanawiamy się, czy to było e, zablokowane zgodnie, że tak powiem, z prawem, czy niezgodnie i tak dalej, i tak dalej. W systemie zdecentralizowanym taka rzecz nie może się wydarzyć, ponieważ system jest rozproszony w sieci, czyli każdy uczestnik, każdy uczestnik sieci, każdy serwer, e, każdy człowiek, który, który z własnym komputerem dołącza do sieci, jest jakby jego częścią i w całym ludzie z całego świata, którzy się w ogóle nie znają, oddając moc obliczeniową swoich komputerów, czyli podłączając się do sieci, tworzą taki zdecentralizowany system. Nie ma tam prezesa, nie ma tam dyrektora, jest tylko algorytm kryptograficzny, który tym steruje. Nie ma tego właściciela. Tutaj pan urzędnik czy mm, ktoś z rządu nie może przyjść i powiedzieć: słuchajcie, teraz trzeba temu panu zabrać bitcoina albo temu, dlatego że system tworzą ludzie z całego świata, którzy w ogóle się nie znają i moc obliczeniowa ich komputerów właśnie przetwarza te transakcje, o których mówimy, że możemy sobie robić przelewy, przelewać bitcoiny, możemy robić pewne rozliczenia. Dzięki temu system jest całkowicie bezpieczny. Nie musimy ufać komuś, czy ktoś nie odda naszych bitcoinów, tak jak właśnie naszych pieniędzy, czy ktoś nie nałoży podatku i nie zabierze nam części bitcoinów, tak jak właśnie prowadzone są pewne rozmowy w kuluarach, żeby nałożyć podatek od depozytów i zabrać część pieniędzy, część oszczędności Polaków z pieniędzy, które leżą na kontach bankowych. Nie będziemy mogli nic wtedy zrobić, bo jeżeli bank uzna, że rząd tak nakazał i wprowadzą taką ustawę, no to będzie musiał na część naszych pieniędzy bank oddać w formie podatku czy innym do rządu. A muszę nadmienić tutaj, że ustawy wprowadzone przez i rozporządzenia przez Unię Europejską w dwa tysiące piętnastym roku i w szesnastym powodują i zezwalają na to, aby banki zajmowały części depozytów e, klientów lub wypłacały na przykład tylko po pięćdziesiąt czy sto euro ze względu i na potrzeby i przedstawione rachunki e, przez klientów e, pierwszej potrzeby. Także mm, te kroki zostały już podjęte wcześniej, przygotowawcze, do tego, żeby w razie potrzeby czy kryzysu nasze pieniądze zabrać.
Bitcoinów nie da się skonfiskować.
Nikt nam ich nie każe oddać, a nikt nam nie nałoży na nie podatku. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest e, szybkość przesyłu. Tak naprawdę mm, bitcoina możemy przesłać dosłownie na drugi koniec świata, e, dosłownie chwilę. Mamy takie adresy, które podobne są do numerów kont bankowych, ale jakby tutaj odległość nie ma żadnego znaczenia. Przesyłamy gdzie chcemy, kiedy chcemy, jak chcemy i robimy to na dodatek anonimowo. To jest trzecia zaleta. Tutaj nie musimy podawać swojego imienia, swojego nazwiska. Mamy swój, no, tak jakby nazwijmy to w cudzysłowie, numer konta, czyli swój adres. Przesyłamy na inny adres, nie musimy podawać swojego imienia, nie musimy podawać swojego nazwiska. To jest druga, to jest właśnie ta druga bardzo ważna rzecz po decentralizacji, to jest pełna anonimowość. Pełna anonimowość w sieci. Nikt nas nie inwigiluje, nikt nas nie śledzi.
No i trzecia rzecz, o której chciałem wspomnieć, to jest e, łatwość przechowywania wartości. No zastanówmy się, że na przykład, e, podam taki przykład, że mamy powiedzmy wielką fortunę na przykład w złocie, tak? No podczas kryzysu e, wszyscy polecają trzymać mm, pieniądze i wartość w złocie najlepiej, prawda? No to pomyślmy sobie tak, że jesteśmy w Chinach, dookoła szaleje e, pandemia, chcemy się jak najszybciej wydostać i mamy na przykład tonę złota wartą, czy złoto warte powiedzmy sto milionów dolarów. Nie przewieziemy tego, nie uciekniemy z tym, nie da rady. W Bitcoinie byłoby to zupełnie inaczej, ponieważ nie ma różnicy, czy przewozimy sto dolarów, jakby czy przesyłamy sto dolarów, czy mamy milion dolarów, czy mamy sto milionów dolarów na swoim adresie bitcoinowym. Nie musimy mieć też przy sobie żadnego urządzenia. Wystarczy, że znamy swój seed, czyli tak zwane słowa ziarenka, i w każdym miejscu na świecie, to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne, w każdym miejscu na świecie e, kupujemy sobie jakiekolwiek urządzenie z dostępem do internetu, ściągamy na nie portfel, tak zwany portfel mm, kryptowalutowy, i tam możemy odtworzyć i mieć dostęp do swoich środków zapisanych właśnie w bitcoinach. I ostatnią rzeczą, którą chciałbym poruszyć, e, jest skąd bierze się jeszcze wartość bitcoina, czym on jest poparty. Bo chciałbym tutaj nadmienić, że pieniądze w naszych czasach, które mamy w banku lub które są realne, nie są poparte całkowicie niczym, ponieważ parytet złota został zniesiony wiele lat temu, ale o tym później. Może w kolejnym filmiku dla zainteresowanych nagram, jak działa teraźniejszy system finansowy, skąd biorą się pieniądze. Tutaj w Bitcoinie mamy zupełnie odwrotnie. Do powstania pewnej ilości bitcoinów potrzebny jest pewna ilość prądu, czyli tak naprawdę Bitcoin jest oparty w energii. Chyba nie ma nic, nikt nie wymyślił nic lepszego. Kiedyś, kiedyś geniusz Tesla powiedział, że jeżeli kiedyś uda się wy-, wynaleźć pieniądz oparty na energii, to będzie to coś niesamowitego. I tutaj tak naprawdę Bitcoin poparty jest energią, ponieważ do jego wytworzenia potrzebne jest zużycie pewnej ilości energii, energii elektrycznej. Także tutaj Bitcoin nie jest e, pieniądzem biorącym się znikąd i co ważne, jest jego ograniczona ilość. Bitcoinów powstanie tylko dwadzieścia jeden milionów, więc w odróżnieniu od pieniędzy, które dodrukowane są w nieskończoność, podle-, które podlegają non-stop inflacji przez potężne, potężne dodruki, bitcoinów będzie tylko dwadzieścia jeden milionów sztuk. To jest mniej sztuk niż jest w tej, w tej chwili na świecie milionerów. Więc zastanówmy się, e, jakie, jaki popyt może być na e, bitcoina. Także na koniec zostawiam wszystkich z taką refleksją e, i do usłyszenia.